Jak ci się podobało to?
Ale tak jak mówisz, to trzeba wiedzieć, skądś tą wiedzę posiąść, że tak się da, skądś mieć dumpy, które można wrzucić w taki układ, a bez tego to zostaje bridge'owanie ścieżek, tak?
Tak, bo siema, z tej strony Spox_2. Słuchajcie, jesteśmy już na Okrzei 50, na tym naszym nowym serwisie. Jak to wszystko wygląda? To wszystko jest w trakcie organizacji, aranżacji. Pewne rzeczy jeszcze wiadomo nie są zrobione, śpieszymy się, a wszystko się też przedłuża z tego względu, że prowadzę pięciodniowe szkolenie dla Chrisa. Zaraz zobaczycie go, to niebawem. A tutaj o co chodzi? Mamy blat z drewna, w zasadzie on jest taki całkiem spoko, kupiony za parę dziesiąt złotych z Obi plus mata. Tutaj oczywiście coś drewnianego, fronty czarne, żeby jakoś ocieplić całą firmę, cały lokal, bo to nie zawsze trzeba pracować przy kolorze jasnym, szarym, kto co lubi, prawda? Ale wracając do meritum. Dzisiaj będziemy naprawiali laptopa Apple MacBook Pro, to jest rocznik 2011, który ma problem z grafiką. U nas na kanale jest taki materiał, w którym lutuję 28 kabli i wycinam uszkodzoną kartę graficzną. Dzisiaj postaramy się użyć programatora, a w zasadzie to nie ja, tylko Chris, za moimi instrukcjami podłączy programator i wyprogramuje układ, który zarządza tym wszystkim. I co dalej? W sumie no co, nowy ja, nowe wszystko. Myślę, że będziemy powoli się docierali z całym tym lokalem, bo wiadomo, tutaj to akwarium, to pomieszczenie z szybami za jakieś miesiąc, półtora zapewne już będzie. Na ten moment musimy pogodzić sprawy serwisowe, no właśnie, z logistyką.
Tyle paczek jest, że...
Dobrze mieć tutaj człowieka obok siebie, a tak ogólnie ilość tych rzeczy, które przywieźliśmy z dużej tutaj, to jest masakra. Człowiek jest jak chomik, wszystko chomikuje. Zbiera różne graty elektroniczne. Mamy tyle różnych rzeczy, że jakby ktoś chciał, nie wiem, jakąś płytę główną czy coś, napiszcie mi wiadomość, mogę trochę tego oddać. Bo i tak elektrośmieci co roku oddajemy, żeby mieć na to papier i tak dalej, ale w razie czego, słucham.
Ale to jest świetna okazja, żeby to wszystko posegregować.
Chris się odzywa, ale nikt go nie widzi. <laughs> Słuchajcie.
Cześć.
To jest Chris, właśnie u mnie jest na pięciodniowym szkoleniu. Chciał się dowiedzieć paru rzeczy na temat serwisowania konsol, laptopów. Żeby była jasność, on się już zna, umie robić reballingi, dużo ciekawych tematów podejmuje na co dzień. A czym się trudnisz?
Głównie IT.
IT. Programista? Nie.
Administrator baz danych itp.
Pomoże nam w przyszłości przy naszej stronie internetowej, prawda?
Postaram się.
Powiedział to. To będzie taki pierwszy materiał, gdzie jesteśmy w dwie osoby.
Myślę, że tak.
No i właśnie, od czego zaczynamy? Musimy go uruchomić. Musimy się upewnić, czy faktycznie jest problem z kartą graficzną, z chipsetem. I teraz tak, trzymając Alt, sprawimy, że on nie zbutuje do systemu z automatu, bo ma jakiś tam dysk wbudowany, tylko wyświetli nam się zawartość tego pendrive'a i różne partycje z systemem i tak dalej, i tak dalej. I wybieramy OS X Live, no z Patriot, dajmy na to Enter.
No i z pendrive'a nam się powinien wczytać system.
Tak, jeżeli urządzenie byłoby sprawne, to by się wczytało do głównego menu. W momencie, kiedy grafika jest uszkodzona, ten pasek dojdzie mniej więcej do 3/4 postępu, mrugnie taka linia, zrobi reset po temacie. Czyli grafika uszkodzona. W sumie mówiłem o tym, mówiłem, że taki film jest na kanale, więc a jak chcecie w ogóle zobaczyć, jak to kiedyś się robiło na tych kablach, wbijajcie do tego linku u góry, będzie przycisk, można obejrzeć. Teraz sobie to cierpliwie poczekamy. No i co?
I co? Tutaj spodziewamy się białego ekranu, tak?
Nie, do 3/4 to dojdzie i zamiast wczytać pulpit, znaczy usterki są różne, albo przywali artefaktami, albo nie wczyta systemu, albo się zresetuje. Także różne są objawy, kiedy karta graficzna jest uszkodzona. I to jest w ogóle fajne, że mając odpowiedni programator i odpowiednie pliki, bo tego nie mówiłem. To jest taki układ, który należy wyprogramować. Trzeba wgrać do niego odpowiednie pliki. Ja te pliki mam, zapłaciłem za nie kiedyś sporo pieniędzy. O, zobaczcie, to, cyk i robi restart, albo biały ekran.
Tak.
I w tym momencie już się nic nie stanie. I dzisiaj spróbujemy zrobić, bo to, co będziemy robili, to nie jest tak, że robimy to i to zawsze działa. To jest 50% szans, że po wgraniu plików taki laptop, MacBook zacznie działać. Czyli bierzemy ten programator, to jest programator USB, ISP coś tam. O. Trzeba kupić sobie taki programator USB. Ja w ogóle to tego szukałem sporo czasu. Po 2 latach w ogóle udało się to złapać. I to na farcie. Taki programator i 6 przewodów trzeba będzie wlutować do płyty głównej. Ale to jeszcze nie ten czas. Czyli tak, Chris wyłączył laptopa, odłączamy zasilanie, odłącz baterię, to do góry.
Dobra, to jest ważny krok, nie?
Żeby przystąpić do programowania tego układu, musimy tą cewkę podnieść, bo ten układ, nie wiedzieć czemu, nie chce się zaprogramować. W tym momencie podnosząc cewkę L2406, tą, którą masz na BoardView, odetniesz zasilanie mostu, więc on nie ruszy dalej. Teraz Chris wylutuje cewkę. Przełączamy na mikroskop, on przeskakuje na minionka i zaczynamy.
Tak. Chodzi o ten element, tak?
Tak. Niektórzy na to mówią dławik, ja na to mówię cewka, jak zwał, tak zwał. To jest bez większego znaczenia.
Dobra. Tutaj Sugon, temperaturka. Mamy 400, może wystarczy, ale chyba airflow damy na 100.
Sprzątaj tam.
Czy ja tutaj coś zobaczę? Masz troszkę inne ustawienie niż mój mikroskop.
To może ustaw sobie tak, żeby ci było widocznie, wygodnie.
Nie, twój mikroskop to się dostosuje. Dobra.
I oczywiście Chris będzie wykonywał okrężne ruchy.
Tak.
Ładnie, ładnie. Zaraz ta cewka puści, ta cyna się podda.
A jak nie, to mu dodamy ołowiowej.
Można.
Ale poszło.
Dobra, poszło.
Bez problemu poszło. Teraz mi powiesz, że mam wlutować ile tych kabelków?
6.
6, to nieźle.
6. No i oczywiście teraz zaczynamy lutować 6 kabli. Tylko trzeba wiedzieć, który kolor, które miejsce. Ja oczywiście mam ściągę. I teraz przesuwamy się na JTAG. JTAG jest tutaj.
Czyli tak.
Do góry, do góry, do góry. Tak, mamy 6 pinów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Od razu mu tam damy.
I musimy się właśnie podlutować naszym programatorem ISP pod te piny.
Pierwszy.
Dobra.
Złapało, ok, kolejny.
Drugi fioletowy.
Tak, fiolet. Tutaj na wprost, nie po to, bo nie zmieszczą ci się kolejne. Też go od tamtej strony, od góry wypozycjonuj. Właśnie tak.
Damy go tak. Powiem Ci, że 6 kabelków to jest nic, porównując to z Tensim na przykład do PS3, gdzie tam jest ich ile?
No z 50.
34, no.
Nie no, z 50 jest, żeby podlutować się pod
Nie pamiętam już, wiesz, bo
płytę z pamięcią NOR. Też na wprost, na wprost, żebyś nie...
to jest
Bo potem ci, wiesz, ponachodzą na siebie i...
tragedia, żeby to polutować, jak te pady odrywają się pod ciężarem.
Ostatnio dostałem MacBooka, w którym te pady były pozrywane tak mocno, nie dało się podlutować tego, więc musiałem robić konwersję właśnie kablową, czyli lutowanie tam 28 kabli.
O, ale to musiałeś wylutowywać ten układ, który chciałeś zaprogramować, nie?
Nie, nie trzeba go. Wystarczy teraz zrobić obejście, czyli lutujesz kable, usuwasz rezystory, zmieniasz rekonfigurację płyty, no i wszystko działa. Bardziej do góry, do góry, do góry.
Tak, tak. Na razie go chwyciłem delikatnie. Dobra. I jeszcze, który został?
Jeszcze dwa.
Czerwony, czerwony. To pewnie będzie zasilanie. Nie wiem.
Możliwe, że VCC, chociaż wiesz, ta płyta i tak będzie miała zasilanie swoje. Chris polutował te przewody. Skoro przewody są polutowane, to trzeba najpierw uruchomić MacBooka. Tu jest takie, wiesz, trochę risky, bo trzeba go tak, tu podłączamy, złączę od baterii.
No. Baterii.
Musisz go delikatnie podnieść, a w sumie wzbudzimy go zasilaczem i zobacz.
No.
Podpinamy. Sam wystartował, wentylatory kręcą, jest ok. I on w tym momencie zamiast uruchamiać się do systemu, próbować go wczytać, pobierać tam 1,5 ampera, to on teraz tak jakby zawiesił się podczas wczytywania, pobiera 0,4 ampera i możemy sobie spokojnie do niego wczytać program. Odpalamy Diamond Programmer i wybieramy OK. To wykryło nasz programator, czyli HWUSBN-2A. To musi być dokładnie to wykryte urządzenie, żeby móc się podłączyć. I on sobie teraz mieli, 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 skanuje. Mam nadzieję, że znajdzie. Dobra, zobacz. Coś tam na górze jest. Klikasz tam u góry w oknie prawym.
Device.
Device Properties, trzy kropki niżej, Programming File i wybieramy First. Ten plik, który już Ci teraz podpowiada.
Mhm.
Otwórz.
Dobra.
OK. I czasami jest taki błąd. To jest niefajny błąd, który mówi, że urządzenie jest zabezpieczone do zapisu. Przed zapisem. Przed zapisem, tak.
Mhm.
Kliknij OK. Klikamy to.
To.
Na programming, tak.
Log program.
Nie, nie, to. Program.
Dobrze.
I w tym momencie on zaczyna zapisywać ten program do tego układu. Czekamy 10 sekund i albo będzie dobrze, albo nie.
Successful, no errors.
Gdzie jest successful?
Tak? Check configuration to było, tak?
Nie, nie idzie jeszcze. Jest zdecydowanie za długo, ale poszło.
Operation successful.
Operation successful, dobra. Odpinamy to wszystko, odpinamy zasilanie z MacBooka. Cyk, dobra. I jeżeli mamy szczęście, wystarczy, mówię, podlutować 6 kabli, wgrać odpowiedni plik, wlutować z powrotem cewkę, MacBook działa, wszystko jest ok.
Oby, zobaczymy.
Więc teraz dobrze jest odłączyć programator, wlutować z powrotem cewkę.
Mhm.
Także grzej tą płytę, panie. Czyli co, nagrzewamy laminat.
Momencik, podleję troszeczkę.
Daj topnika, daj mu.
Świetny topnik. Chyba najlepszy na rynku.
Jest jeszcze topnik firmy Kester, jeszcze droższy od Whartona, jeszcze lepszy, tylko że on jest brązowy, a ja tego topnika nie lubię.
Moment, moment.
Używałem go przez 2-3 lata, ale na tym mi się pracuje optymalnie, więc musimy wybierać takie preparaty, materiały, no, na których nam się dobrze pracuje. Nie można popadać w skrajność.
Z tą cewką, bo muszę pola tutaj cyną PB troszeczkę pobielić.
No, cynuj to, szybciej puści. No i Chris sobie świetnie radzi, ale co tu dużo mówić. Wiedział, po co przyjeżdża, a miał spory zapas wiedzy, teorii i praktyki. Parę rzeczy więcej się dowiedział i nie tylko on, ale i też ja.
Ale o tym później chyba, co?
Tak.
Zacznij pływać.
Dobra. Cyna już nam pływa.
Uuu. Poprawimy.
A, poradził sobie. Dobry. Teraz tak, ja trzymam to, ty go odwróć, zrób mu flipa. To jeszcze podłączymy. O, cyk i kładziemy go. To jest ok, dobra, to się nie urwie.
Masz jeszcze.
Zasilacz, poczekaj. I pendrive'a wpinamy. Dobra, uruchamiaj go z palca. I zobaczymy, czy Chrisowi udało się poprawnie zaprogramować układ. Niestety jest źle. Pokaż.
Jest źle.
W tym momencie są artefakty na ekranie. Nie widzi tego iPhone.
Pokażemy gdzie przynajmniej, bo tutaj widać, no tak.
Widać, widać. Patrz.
Tu.
Ale iPhone'owska kamera tego nie widzi. Zobaczcie. Latają takie...
Oj, kamera tego nie chwyci.
Może tego nie chwyci, ale spróbujemy wczytać teraz system. Teraz sobie czekamy, czekamy, czekamy. Jak? Wczyta się do głównego menu czy nie? Pomimo, że są wiadomo artefakty. I zobacz.
O, świetnie.
Poszło, nie? I byłoby pięknie, gdyby po takiej czynności wszystko zagrało. No niestety mamy artefakty. Można próbować w tym momencie wgrać drugi plik, bo takich plików mam 3, ale życie pokazało, że jak na pierwszym są artefakty, to na drugim, no mała szansa.
Mała szansa na to, że będzie.
Możemy spróbować, ale widzieliście, on się wczytał do głównego menu i za chwilę zobaczymy pulpit. No i zabrakło tyle, żeby naprawić takiego MacBooka w szybki, prosty sposób, tylko mówię, trzeba mieć te pliki, bo bez plików nic nie zrobimy. Ale jest. Próbujemy wgrać drugi wsad.
Możemy spróbować, pewnie.
Dobra, teraz wiesz co i jak.
Device programming file, tylko który to jest ten third, tak?
Wiesz co, to jest niby do 3 razy sztuka. Powinniśmy wybrać teoretycznie 2.
Dobra.
Jak nie zatrybi, no to 3. Tak, oczywiście jest zabezpieczony przed programowaniem. Wentylatory mają kręcić, bo on się uruchomił w trybie awaryjnym.
Program.
No i patrz, idzie. Jak zadziała, to spoko.
Operation successful. 12 sekund.
Successful. Dobra, zapisało.
Cool. Dobra.
Z powrotem cewka na swoje miejsce i test. Minionek na bok.
Delikatnie.
To trzymamy, odwracamy, cyk. To jest jedyny newralgiczny taki punkt, moment, gdzie faktycznie może nam się coś urwać, ale oby nie. Podpinamy zasilanie i trzymaj alt. I czekamy na wsadzie numer 2.
Nie działa.
Nie działa, nie ma obrazu, jest jeszcze gorzej. Laptop, trup, znaczy no trup.
Trup.
Włącza się, to jest tak, sprawny elektrycznie, a nie daje obrazu, czyli nie działa. I znowu bawimy się w chocki klocki. O, dobra. Widzisz, jakbyś zrobił takich laptopów 50, to byś to robił tak.
Tak. Jestem ciekawy, ile ten laminat z MacBooka wytrzyma.
Stryk, jak robot. Powiem Ci, że bardzo, bardzo dużo grzania. Ja to widzę na podstawie tych wszystkich laptopów, które do nas przychodzą, właśnie takie MacBooki na wycięcie karty graficznej tej AMD, gdzie ktoś wcześniej grzał laminat pod kątem BGA, układ graficzny, pamięci VRAM. To jest bardzo, bardzo odporne. I teraz wczytujemy trzeci plik.
Okay.
To na pewno nie zadziała, ale spróbować sobie możemy.
O, transmission checksum doesn't match.
Spoko.
Programujemy.
Najważniejsze, żeby się zaprogramowało, ale to i tak nie zadziała. Mamy po prostu niefarta, bo jest piątek, godzina 21. Jeszcze ten materiał trzeba obrobić, no nawet się nie zapisało. W tym momencie ten program się zablokował. Czwarta próba.
Dobra. Czwarta próba, ale już bez mikroskopu.
Tak, bez mikroskopu.
Bo już ludzie to widzieli.
Szybko wlutowujemy cewkę i ciach. I tak nie zadziała, ale przekonajmy się. Na filmie zobaczysz potem.
Że co, że tam za mało było, tak?
Chris uważa, że naniósł cynę ołowiową na lewe i prawe pole, a naniósł tylko na lewe. I po to właśnie między innymi on tutaj jest. On uważa, że na dwa. Dawaj o 5 dych. Na antenie. Dobra, 50 zł. Zobaczysz. Nałożyłeś tylko na lewe, a na prawe wcale. Mam nadzieję, mam nadzieję, obym się nie pomylił.
Ale mam pojemność.
5 dych w plecy. Robimy ostatnie podejście. Jeszcze właśnie szuruburu, ścierka, topnik, druk, PCC, szmatka.
Tak.
Szmatka dobra rzecz. Zawsze trzeba myć elektronikę po lutowaniu.
Świetnie się sprawdza, lepsze niż jakieś tam ręczniki papierowe.
Zobaczymy, czy będzie lepiej, gorzej, czy tak samo. Startujemy. Włączy się. O, białe tło jest. O kurde.
Co mówiłem? Czasami kilka razy.
Mówili, że za którymś kolejnym razem możliwe, że zadziała. Co informatyk, to informatyk.
Wiesz, taki żart jest, nie? Spróbuj wsiąść, wysiąść i wsiąść, tak? Kilka razy. Może zadziała, dobra.
Enter. Nie. Artefakty były. Zobacz, są szumy.
Są szumy.
Są delikatne szumy. O wiele mniejsze niż wcześniej, ale są mega delikatne.
Ale zobaczymy, czy się w ogóle wczyta dalej.
Wczyta się, wczyta się. Czyli tak naprawdę jakby ten plik był jeszcze delikatniej zmodyfikowany w jakiś inny sposób, to to by zadziałało, tylko nie wiadomo skąd się bierze taka zależność, że jeden plik działa, drugi nie. W jaki sposób tam jest zrekonfigurowane to? Bo w BoardView masz tam różne pary od sygnałów. Ten człowiek, który to wymyślił, jakoś poustawiał to. I zamiast właśnie robić te 28 kabli, no to modyfikujesz to pod kątem software'owym. Ale jak widać nie zawsze to działa. Ale powiem Ci, że tutaj no dopiero na pulpicie
Znaczy, zobaczymy, tak, ale może to zadziała w ten sposób, że ten laptop przynajmniej do pracy biurowej będzie no, użyteczny, nie? No patrz.
Jest całkiem nieźle. Nieźle.
Dobrze to wygląda, ale wczytaj, dawaj. Dopiero na pulpicie będzie widać. Albo to to, albo nie.
Nie jest źle. Całkiem elegancko.
No panie,
Jest cool. Według mnie jest w porządku. Ja to nawet pod kątem nie widzę żadnych artefaktów.
jest ok. Pokażmy to. Tylko ten programator, żeby on się nie oderwał. O, to jest rzecz, która przeszkadza w tym momencie, ale pulpit nie ma żadnych przekłamań, nie ma pasków. Jest, która jest godzina?
Aby za...
21, jest piątek. Mam nadzieję, że Karol ten film złoży, zdąży to zrobić dzisiaj w nocy, żebyście wy mogli obejrzeć go dzisiaj, dla was dzisiaj, dla nas jutro, na 10 w sobotę.
Dobra, no, zsynchronizowała się sama data i czas.
Dobra, odpalę YouTube'a, zobaczymy, czy na jakimś flashu nie wysypie się jakiś artefakt i tak dalej.
Sama.
Nie wiem, czy on to złoży. Nie wiem. A to zanim się wczyta, to... Ale powiem Ci, że jeżeli chodzi o takie laptopy, które mają ponad 10 lat, bo on ma już 11 lat, to to jest świetne wykonanie. Obudowa aluminiowa, podświetlana klawiatura, świetna matryca, świetne kolory, wydajny procesor, bo to jest i7 drugiej generacji, one już wtedy były bardzo, bardzo mocne. A jeszcze jakby kupić go z rocznika 2.12, to masz wtedy trzeciej generacji i7, to ona odbiega może o 30% jest wolniejsza niż taki laptop 2-3-letni z normalnym procesorem. I to kosztuje ile? Takiego laptopa kupujesz za 500 zł, czy tam 700. Do nauki dla dzieci fajna kamera, jak znalazł. Działa. Jest ok. Widać tu jakiegoś gościa. Obraz jest dobry. Czyli tak naprawdę trzeba było wgrać czwarty plik. Dziwne jest to, bo tak, ale cieszy mnie to, że to zatrybiło.
Ważne, że się udało, tak, tak.
Także Chris, jak będziesz chciał, kupujesz taki programator. On kosztuje w Chinach bodajże 20 czy tam do 50 zł. My zamawialiśmy go z dwa razy, nie chcieli nam go wysłać, były problemy. I dopiero po 2 latach jakaś firma z Polski sprzedawała go za 200 zł. Wiadomo, że więcej niż w Chinach, ale kupiliśmy go i on się zaraz odrobił. Także to jest fajna rzecz. To musi być dokładnie ten.
Czyli bez tego programatora jest jakaś inna metoda, żeby ożywić laptopa, w którym padła dedykowana grafika?
Tak, na YouTubie jest film, w którym pokazuję od początku do końca, jak wykonać konwersję kablową. Lutujesz 28 kabli cieniutkich, wywalasz rezystory, po prostu zmieniasz ręcznie, mechanicznie tą rekonfigurację płyty głównej. Także laptop ruszył, działa. Jego jeszcze oczywiście trzeba rozebrać, wymienić pasty, żeby nie było, bo to jest podstawa podstaw, tego się trzymajmy. To jeszcze oczywiście co? Trzeba programator odlutować, poczekać aż dziadek, no w sumie no niby dziadek, ale to mówię, to jest bardzo fajny sprzęt. On się już wyłączy, to sobie wylutujemy. No i ostatni krok właśnie, wylutować te wszystkie aż 6 przewodów.
I tak. Nie chcę szarpać, więc sobie pomogę tutaj tweezerami, bo mamy złe doświadczenia na przykład z PS3, Gdzie po prostu jak trzymałem to ręką, to niestety te pady odpadały.
O, powoli, powoli. A nie, no to jest dobry nawyk. Łapanie przewodów tweezerami, szczypcami, pensetą, pincetą. Każdy na to mówi różnorako, wiadomo, o co chodzi. Ten niebieski to już jest zmęczony. Widzisz, ten oplot, osłona niebieska mówi wymień mnie, więc ten kabel skrócimy.
Jest tutaj jeszcze trochę topnika, więc to...
Wiesz co, ja na sam koniec pobielam to cyną, myję topnik, zróbmy mycie, szuruburu, myju, myju, programator na bok, psiku, psiku, szmatka jest, jest.
O!
No i zobacz, od razu lepiej.
Jak z fabryki.
Jeszcze hotem delikatnie podgrzać, żeby reszta tego topnika PCC odparowała. No i dobra. Jabłuszko się wczytuje, więc jest ok. Jak ci się podobało to?
No, bardzo ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o nie sprzętowe, a programowe wyłączenie grafiki dedykowanej. Ale tak jak mówisz, to trzeba wiedzieć, skądś tą wiedzę posiąść, że tak się da, skądś mieć dumpy, które można wrzucić w taki układ, a bez tego to zostaje bridge'owanie ścieżek, tak?
Tak, bo ta metoda z lutowaniem przewodów, to dużo osób o tym wie. Zresztą wiesz, czy ja nawet to pokazałem na YouTubie, inni YouTuberzy też to pokazywali, natomiast sam temat programowania tego układu rzadko występuje na YouTubie.
Zakładam, że to...
Może dwie osoby to pokazywały z zagranicznych kanałów, ale jakieś takie małe kanały, które wiadomo nie mają wyświetleń, więc to nie idzie w świat.
Mhm.
A my mogliśmy dzisiaj pokazać właśnie inną metodę, więc każdy, kto będzie chciał. Słuchajcie, chcecie w szybki sposób zarabiać pieniądze, odratowywać takie laptopy, to mogę wam za parę złotych te pliki sprzedać, kupujecie programator, działacie, zarabiacie.
Ale sam widziałeś, że no, jeżeli byśmy to zbridżowali, to myślę, że podejście byłoby jedno. A tutaj do 4 razy sztuka, żeby prawidłowy dump wrzucić.
Wiesz co, przeważnie jest tak, że wgrywam jeden plik i albo działa, albo w ogóle nie działa, więc to dziwne, trochę dziwne, ale ruszyło, no.
No i świetnie, laptop jest odratowany.
Działa.
Dobrze, no to ja dziękuję przede wszystkim Spoxowi za to, że dał mi szansę na to, żeby odwiedzić jego serwis, nabyć doświadczenia, bo przez te 5 dni naprawdę zrobiliśmy sporo. I to są rzeczy naprawdę nieoczywiste, których nie znajdzie się często w internecie. Trzeba mieć rzeczywiście to doświadczenie, zrobić tych konsol i laptopów ogrom, żeby podejść do sprzętu, zobaczyć tą usterkę i od razu wiedzieć, gdzie może tkwić problem. I czasami usunięcie jednego elementu, o którym trzeba wiedzieć, wskrzesza taki sprzęt. I to jest naprawdę cool.
Także na dzisiaj kończymy. Było szybko, krótko, trzeba to zmontować. Za tydzień możliwe, że pokażę Wam fajny temat, który mi nakreślił Chris, a natomiast będzie to co? Będzie to odczyt błędów z konsol PS3. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Przez te ostatnie 5 dni właśnie Chris nam pokazał. Jeszcze powiem o tym dwa słowa.
To jest. Tak. No więc
On wie wszystko na ten temat.
udało się chyba w zeszłym roku odczytać klucz do Syscona w konsolach PlayStation 3 i chyba PlayStation 4.
Teraz Ci przerwę.
Wielu użytkowników ogólnie pisało komentarze na temat odczytu z Syscona tych kodów błędu w konsolach PS3. Przy czym ja na to nie miałem czasu, bo cały czas jesteśmy w plecy z serwisami. To jest taka hobbystyka wysokiego, nie wiem, rzędu, ale można kupić taki programator, coś takiego, jak się to nazywa?
Protokół UART i to jest FL232 czy coś w tym stylu.
Będzie link. I za pomocą takiego programatora można odczytywać kody błędów z konsol PS3 i to wspomaga diagnostykę.
Tak.
Ogólnie, tak jak my się wymienialiśmy tymi wszystkimi poglądami, no to dla mnie 99% usterek to są oczywiście BGA plus jakieś tam proste wymiany HDMI, transmiterów. Ale jak się okazało na przykład dzisiaj, 3 godziny walczyliśmy z konsolą i dzięki temu urządzeniu ustaliliśmy, że w jednej trójce jest uszkodzony, spalony procesor i tego nie da rady zrobić pod kątem BGA. Dokładnie tego egzemplarza nie da się uratować, jeżeli patrząc pod kątem danych, odzyskania danych.
No, udało nam się przejść przez całą procedurę startową. Dzięki temu odczytać błędy, które wskazywały, na którym kroku procedury startowej jesteśmy i który element może odpowiadać za to, że nie mamy konkretnych linii napięć dostępnych, na przykład 3,3 V, 5 V. Sprawdzaliśmy sobie, dlaczego 12 V nie trafia na te układy. W tym nam pomogły akurat schematy, ale dzięki tym błędom mogliśmy namierzyć te elementy, wymienić je i tak naprawdę konsolę przygotowaliśmy do takiego stanu, że wszystkie linie zasilania już były naprawione i ostatnim elementem niestety okazał się martwy CPU.
Cel, procesor Cell. Także konsola dzisiaj PS3 została elektrycznie przywrócona do stanu używalności.
Tak, i Syscon nadal nie mógł nawiązać połączenia z celem, a więc cel był, nawet był zrobiony reflow, to też nie pomogło, tak. Więc trup.
3 godziny w plecy, ale przynajmniej jesteśmy w 100% pewni. Trzeba się uczyć na błędach, a to jest najważniejsze. Słuchajcie, jak chcecie, dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat tego filmu i na temat tego programatora. Jak się uda, jak Chris będzie chciał jeszcze, to jutro może nagramy film, który trafi w następną sobotę i to byłoby użycie tego programatora. Bo mówię, ja jestem tutaj leszczu w sprawach tych software'owych, więc będę miał tutaj dobrego nauczyciela. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnej soboty, do 10.
Cześć.